War Chief, our ship sustained heavy damage when we passed through the raging maelstrom. It's unsalvageable.
I knew it. Can we confirm our location? Is this Kalimdor?
We traveled due west as you instructed. This should be it.
Very well. Has there been any sign of Grom Hellscream or the other ships?
No, War Chief. Not since we got separated.
Prepare to move out. If our comrades did make it here, we should be able to find them along the coast. Lokrigar Nogal.
Okej. Witajcie
Yeah.
We should check these crates for valuable supplies.
ponownie.
For honor.
Witajcie ponownie.
For honor.
Może teraz audio jest troszkę lepsze, przynajmniej mam taką nadzieję.
Huh? Loktar. Let's get on with it. The spirits are restless.
Rozpoczynamy z nowym audio kampanię Orczurów, trzecią kampanię naszej serii Zagrajmy w Warcraft 3 Reforged.
I am the War Chief. Dabu. Yeah. Dabu. For honor. Yes.
No i teraz tak, Thrall i przyjaciele lądują na chyba Kalimdorze.
Yeah. Dabu. For honor.
Rozbijają się statkiem.
Dabu. For honor.
No i
Yeah.
będą tutaj penetrować nieprzyjazną krainę. Okej, murloki.
I am the War Chief.
Zobaczymy, jak ciężkie będą te pierwsze misje.
The spirits are restless. Dabu.
This is one of our ships, War Chief. It must have been smashed against the rocks in the storm.
Dabu.
W porównaniu do kampanii Nieumarłych, którą skończyliśmy, te pierwsze może nie będą takie strasznie ciężkie.
Yeah. For honor.
Dobra, widzę, że tutaj sporo rzeczy.
Lokrigar Nogal.
A great battle took place here. The clay is red with fresh blood.
Is there nothing in this land but dust and carnage? Let's get on with it.
Okej.
Dabu.
No są świnki na pewno, bo widzę jedną.
None will survive.
<laughs> Świnka Peppa.
Lokrigar Nogal.
Dobra, zostawimy ją.
Yeah.
Widzę, że w tych domach też nic tu nie ma.
For honor.
A, ale są dwie drogi. I teraz tak, i teraz tak.
Dabu. Yeah.
Co tu robić? W ogóle tu jest trzecia.
For honor.
Tak naprawdę przez nas niespenetrowana. To niedobrze, bo tutaj trzeba wszystko, wszystko szukać, szperać i zarabiać XP dla naszego pana Thralla.
Yeah. For honor. Dabu. For Doomhammer!
W ogóle ile to targetów bije? 4, czyli też, że tak powiem, w naszego kolegę tutaj walnie.
Give anything. I am the war.
Chyba.
Want me to? Let's get on with it.
Więc tego nie zrobimy.
Dabu. The spirits are restless.
Proszę. Znajdujemy zupełnie inne itemy niż znajdowaliśmy w poprzednich kampaniach.
The spirits are restless.
Healing Ward. O, dalej nie potrafię korzystać z itemów.
For honor.
Super. Czy on może z nami chodzić? Nie.
Let's get on with it.
A, dobra, to w docie było tak, że ten Healing Ward tam chodził za Witch Doctorem.
Yes, I am the warship. Lokrigar Nogal.
Teraz sobie przypominam. <laughs> Myślałem, że to jest podobnie, ale nie.
Let's get on with it. For honor.
Ale nie. Dobra, zostawiamy go.
Lokrigar Nogal.
A. Przewidziało mi się chyba coś, że coś znaleźliśmy w jednym z domków.
Dabu. Yes. For honor.
Przepraszam, tak ziewam troszkę tutaj ze zmęczenia.
Yes. Dabu.
Byłem na kajakach. Pierwszy raz w życiu płynąłem kajakiem sam po rzeczce.
I am. Yes. Dabu. For honor.
Ale żaden spływ kajakowy ani nic z tych rzeczy, tylko taka zwykła rzeczka Wisła.
Yes. Dabu.
Dość szeroka.
For honor. Those pig creatures are unlike anything I've ever seen before.
No i trochę się zmęczyłem tym.
At least they're prettier than the humans.
<laughs> Hehehe.
The spirits are restless.
Dobra, quillbory.
Let's get on.
Quillbory.
What? Yeah, I am the warship.
I mamy dwóch potężnych tanków.
What you want?
O nie, oni mają 3 armora. Są twardzi.
Lokrigar Nogal.
A, mogliśmy, że tak powiem, jak zrobimy tak? Nie, tylko wrogów bije.
The spirits are restless.
Superancko.
Lokrigar Nogal.
Proszę nie bisować.
For honor.
O matko kochana, ile healing wardów.
Yes. The spirits are restless.
Będziemy po prostu jak healerzy. Thrall healer.
Dabu. For honor.
Świnka Peppa.
Dabu.
Zostawiamy w spokoju.
Yes.
Idziemy dalej.
Yes. Dabu.
Tu widzę kolejne budyneczki.
For honor.
Świnioludzie.
Dabu.
Kolejni.
Yes.
Dobra. O matko. Kiedy się nauczysz używać przedmiotów? Chyba nigdy, proszę państwa. Chyba nigdy.
I am the warship. Let's get on with it.
Pach, pach.
The spirits are restless.
Co tu w domkach?
I am the warship.
Szabrujemy zbrodnie przeciwko ludzkości, czy raczej przeciwko świniaczkom, quillborom.
It's time for let's get on. Lokrigar Nogal. I am.
Niszczymy domy, tak, przesiedlamy ludność cywilną, bo tutaj będzie horda i musimy się, że tak powiem, jak dobrzy kolonizatorzy tutaj podbić wszelkie rasy.
What? Lokrigar Nogal. Who you want me? Let's get on with it. Your time has come. The spirits are restless.
O!
For honor.
Wszelkie rasy
Master? Lokrigar Nogal.
tutaj słabsze
Thanks for saving us, man. We should hurry. The pigmen say there were other ships nearby.
wykopsać. A, to oni mówią w naszym języku?
Dabu. Yeah.
Spoko, nie wiedziałem.
The horsemen are slaughtering those bull creatures.
Ojoj.
Ah, I'd let a Here to escape senseless conflict. Now it seems we're surrounded.
O nie, taurenki umarły. Tu jeszcze mamy centaury, ale to wszyscy, którzy expili w Barrens i w Thousand Needles, to wiedzą.
I am the war chief.
I jeszcze w Desolace.
Dabu.
Desolace. Była taka kraina.
For honor.
Tam w ogóle
Yes. Dabu.
zbieraliśmy reputację dla jednej bądź drugiej frakcji centaurów.
For honor. Yes. Dabu.
Ale w sumie szkoda, że nie było centaurów w Hordzie.
Yes. For honor.
Oni by pasowali, jakaś taka
Lokrigar I am
jakaś rasa, która by się dogadała z hordziakami. Fajnie by było grać centaurem.
Let's get on with it.
Albo murloczkiem.
The spirits are restless.
Mieć muszelkę, tarczę. <laughs> Śmieszne.
Lokrigar
Kolejny stateczek.
Dabu.
A w ogóle jaki mamy cel tutaj tej podróży?
Yes. For honor. Dabu. For honor.
Wiem, że na pewno jest to założenie nowej kolonii Hordy.
Yes. Let's get on with it. The spirits are restless.
Naszych tutaj protestantów, którzy wylądowali w nowym świecie i założą sobie domy i tutaj będą, że tak powiem, jeść wieczerze z Indianami, czyli z Taurenami
For honor. Yes. Dabu. Yes. Dabu.
Throm-Ka, War Chief!
oczywiście.
We knew you'd find us.
No pewnie, żebym was znalazł.
Throm-Ka, warrior. I'm glad you're all safe.
Ja nie zostawiam swoich żołnierzy na pastwę
Were you part of Hellscream's group?
No, War Chief.
murloków,
We were separated in the storm. We only just arrived.
świnioludzi.
Dabu.
Sztorm, szkwał.
Yes.
Dobra, biegamy dalej.
For honor. Dabu.
Całkiem powinna armia, pokaźna armia.
Dabu. For honor.
Tutaj widzę, że mamy lizardy.
Yes, let's get on with it.
Loknarok, yes.
Więc może Thrall sobie właśnie zbierze. Aha, myślałem, że one rzucają czary, ale one tylko tak atakują piorunem z paszczy. Myślałem, że to będą waliły po prostu te chain lightningi po wszystkich
Lokrigar. For honor.
Inventory is full.
moich tych hordziaczkach.
The spirits are restless.
O matko kochana, przepraszam, nie nauczę się tego <laughs> klikać.
Yes. Dabu. Yes, let's get on with it.
Tragedia. Thrall, Boże. Tutaj widzę, że każda istota tutaj, która żyje w Kalimdorze, w tym, w Durotarze, bo to chyba jest Durotar, używa many.
Lokrigar Nokan. Dabu. For honor. Dabu. None will survive.
Po prostu rzucają klątwy i czary i każda ma na podoręciu potionka z maną.
Yes. Time I am.
Dabu.
Dobra, kolego, może sobie ten, tak cię wymikrujemy.
Time the spirits are restless.
Ojej, a one teraz rzuciły tego warda, przepraszam, w ogóle.
What do you want?
Let's get on with it.
Cwaniaki. I co teraz? Teraz ten kolega jest taki psiapsi ubity troszkę.
I am the war chief. Yes. For honor.
Musimy na niego uważać.
The horsemen look as if they're dressed for war.
Hmm. For honor.
Kolkary? Nie, nie jest określone, co to za klan.
Yes. Yes. Hmm. Dabu.
Ach, The Barrens. Do końca życia będzie mi towarzyszyła muzyczka z The Barrens.
For honor. Yes.
Taki już żywot.
Lokrigar Nokal.
What you want?
Taki już żywot gracza WoWa, Warcrafta.
The spirits are restless. I am Yes.
Czy to jest mój żołnierzyk? To jest mój żołnierzyk.
Master, Zugzug, Gobble, Loktar, Loktar, Obu.
Oja, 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 oja.
Let's get on with it.
Ej, dobra.
Dabu.
Każdy, że tak powiem, wojownik hordy jest teraz na...
Lokrigar Nokal.
Aha, w sumie to leczy. No super.
For honor.
No dobra, nieważne.
Yes.
Jest podwójne leczonko teraz.
Let's get on with it.
Master, Zugzug.
Że tak powiem double healing, więc spokojnie, nic się tu nie marnuje.
Lokrigar Nokal.
No, to nie może chodzić.
I am the war chief.
Każde żyćko, każdego zielonego i niebieskiego <laughs> ludzika
The spirits are restless. I am the war chief.
jest na wagę złota.
Who you want me kill?
W ogóle tak zaczynasz grę i już trolle, że tak powiem, sobie biegają z orkami i nie jest nic wytłumaczone.
Lokrigar Nokal. Dabu. Yes.
Trzeba sięgnąć do książek,
Hmm. For honor. Hmm. Dabu.
żeby wiedzieć, jak to było.
For honor.
Ja? Nie wiem.
Yes.
<laughs> Przyznaję się bez bicia.
Hmm. Yes.
Nie wiem, kiedy był ten sojusz
Dabu. For honor.
panów trolli i panów zielonych orków.
Yes. Dabu. Hmm. For honor. Yes. For honor.
Może podczas pierwszej wojny?
Dabu. Hmm.
Może przeciwko ludziom?
Hmm.
O!
Kromka, War Chief.
Kromka.
Well met, warrior. Has there been any sign of...
Kromka chleba. Ojo, ojo, ojo.
The horsemen are charging! Defend yourselves! Loktar!
Bić, bić, zabić.
Loktar!
Dokładnie. Bij, zabij.
Lokrigar Nokal.
O.
I am Cairn, chief of the Bloodhoof Tauren. You greenskins fight with both savagery and valor. I am intrigued.
I am Thrall, and these are my brethren, the orcs. We've come seeking the destiny promised to us.
Seeking destiny? It will find you in time, young one. However, there is an oracle far to the north which might be able to...
North? But there's an army of the horsemen marching north.
What? No. My village is in danger.
I must know more about this oracle. Follow them! Protect Cairn at all costs!
Tak.
I am
Master?
Spokojnie, panie Byczku, panie
What you want?
The spirits are restless.
Taurenie. Wszystko jest w dobrych rękach.
Dabu.
Yes.
Let's get on with it. For honor.
Wspaniała horda ruszy z odsieczą.
Yes. Dabu.
Twoim
For honor.
Yes.
pobratyńcom, twojej rodzinie.
Huh?
Lokrigar Nogal.
Swobu. Loktar.
I am the war chief.
Szmogu.
Master?
Let's get on with it.
What you want?
The spirits are restless.
What you want?
Let's get on with it.
Huh?
Lokrigar Nogal.
Master?
The spirits are
Yes.
Naprzód.
restless.
Master? What you want?
I am.
Kurczę, szkoda. Chciałem go leczyć jakoś.
Let's get on with it.
Yes, Dabu.
We've arrived in time. The next wave is advancing.
Musimy bronić bestii Godo.
Yes. What you want?
Why, Chuka? The spirits are restless.
A czy tu jest takie... No nie, to jest stop. Myślałem, że to jest... A jest hold position w sumie.
Lokrigar Nogal.
Aha, tylko oni w ogóle się nie będą ruszać, prawda?
I am the war chief.
Nie, pan troll.
Yes. What you want me do?
Nie.
Lokrigar Nogal. Let's get on with it.
Dobra, kolego.
Yes.
Ty pójdziesz na tyły, coś czuję.
What you want?
Tak, tutaj proszę do medyków.
And it's Loknarash!
Tu jest tam namiot medyka i wiadomo.
Here they come again! The spirits are restless.
A my tutaj będziemy dalej walczyć. Tam pilnuj tyłów. Pilnuj Stonehenge. Czy...
What you want me I am the war.
Yes.
Matko kochana. Dobra, a co ja bym chciał? Wow! Siury!
What you want me go? Let's get on. Dabu.
Dobra. Chodźcie.
For honor.
O kurczaki.
The spirits.
Ah, they've brought a champion with them this time.
Au!
What you want me do? I am the war chief.
Au. Dobra. Zrzucamy wszystkie bufy.
Lokrigar Nogal.
Nie możemy pozwolić, żeby umarł jeszcze troll i ork.
Why? Let's get on.
What you want?
Bo musimy zaludnić naszą ziemię naszymi potomkami.
Time for killing.
Naszymi zielonymi i niebieskimi potomkami.
Yes. What you want?
Superancko.
Swobu.
A, no i oczywiście brunatnymi.
The spirits are restless.
Your tribe is safe, old one.
Thanks to you, young war chief. But the centaur drove off all the game in this region, and I cannot allow my people to starve. Soon we must head north to the verdant grasslands of Mulgore.
And you fear the marauders will overtake you.
Yes. The devil's speed cannot be matched upon the plains.
Well, if you tell us how to reach the oracle you spoke of, then my brethren and I will escort you on your march.
I am intrigued by you and your people, young thrall. You are more than welcome to join us.
O, okej. Udało się. Dziękuję wam za oglądanie kolejnego Let's Playa, pierwszej misji kampanii orków. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.